Siebie w świecie freak fightów, czy Zony może ci to wybić z głowy? Dosłownie i w przenośni.
Wybić mi tego nie wybije, na pewno jeszcze czekam na jednego grubego przeciwnika. Eee, słuchaj, ja w ogóle nie mam jakiejkolwiek tremy, mega się jaram z tym, że mogę z nim wyjść. Jeszcze tym bardziej jak mnie podkurwi, to będę miał w końcu złość, bo do Kubiksa w ogóle nie miałem złości, a wręcz jakąś tam sympatią do niego pałałem. A tutaj to jedyne co, to już tylko jak na niego patrzę, to już tylko czekam, żeby mu zajebać i sobota, kurwa, już niedługo.
Zony, nie wyglądasz na specjalnie poruszonego tymi mocnymi słowami od przeciwnika.
No, tak jak już mówiłem, no widziałem tą walkę, nie był w stanie uwalić Kubiksa w pełnym dosiadzie, w, który tam dziesięć kilo mniej ważył, więc... Yy, no co ja mogę powiedzieć?
Wiesz, no Dis też pewnie był od ciebie lżejszy i też kogoś nie ujebałeś, a nawet przejebałeś, więc...
No akurat tyle samo ważyliśmy.
Ile ty teraz ważysz?
Na pewno?
Yy, teraz? No mamy walkę w osiem trzy.
Ty ile?
osiem trzy.
Nie takie było pytanie. Pytał, ile ważysz.
Teraz?
<laughs> Tak.
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt trzy ja ważę cały czas.
Czy jeżeli Zony jakkolwiek by na ciebie ruszył podczas face to face'a, ty jesteś od razu zagrzany, żeby działać, czy czekasz na pojedynek?
Jezu, no tu nie ma czego się bać, no przecież my to przychodzimy sobie dać w mordę, no to czego mam się bać, że na mnie wystartuje?
A zobaczmy po prostu.
No niech wystartuje, no.
Zróbmy tego face to face'a, dawajcie.
Teraz.
Dobrze, moi drodzy, tak więc face to face Holak kontra Zony.
Let's go! Mekambe pozdrawia czat.
I te same słowa, co przy panelu daleko od siebie też jesteście w stanie wypowiedzieć teraz?
Nie ma problemu.
Że frajer?
No takich słów nie powinieneś, kurwa, używać, mi się wydaje.
Dlaczego?
Bo kurwa nie jestem adekwatny do sytuacji w żadnym stopniu.
No ale używam.
No i jesteś kurwa...
Kim jesteś? Albo nie powtarzaj.
No ja nie powiem, bo nie można na Twitchu tak mówić, ale
Jeszcze raz, panowie, face to face.
Weźcie ręce za siebie, zacznijcie od prostej tej.
I poleciało kolano nawet.
nie doszło.
A panowie ochroniarze to od razu zdjęli. <laughs> Nie było okazji się wykazać.
Co się dzieje, Holak, że aż tak dwa razy to ty pierwszy ruszasz?
No cały czas pierdoli głupoty te same, kurwa. To, że założyłeś spodnie U F C, to chuja ci do tego dzierzy.
Ale widzę, że zobacz, nic uśmiechnięty, jakby nie odczuł.
No niech se będzie, kurwa, szczęśliwy. A ty utkaj mordę, jakiego kumplem jesteś, kurwa, frajerze.
Dobrze, panowie, face to face zakończony, boxing position. Chodźcie troszeczkę bliżej, Holak, Zony. I to starcie również odbędzie się dziesiątego grudnia w Łodzi. Zapraszamy przed pay-per-view albo jeszcze na halę. Bilety na stronie eventim kropka p l. A teraz